Cześć, tutaj czwarty odcinek z y, fajnych gier na telefon. Dzisiaj pokażę. Jest Geometry Dash. Gra daje nam dużo, mm, no nie to, że humoru, ale po prostu z, z poziomu na poziom jest coraz lepsza muzyka. E, ustawienia są tutaj. Zaraz wam pokażę tutaj. Tutaj możemy wybrać swoją postać, zmienić jej kolor i statek postaci. Tutaj jest takie coś, tutaj nie wiem, nie wiem jak to się odblokuje. Aha. Tutaj jest taki statek i tutaj jest gwiazdeczka, tutaj nie wiem co to jest. Po jeżeli klikniemy play, mamy tutaj poziomy. No to jest pełno tak, widzicie ile tu jest poziomów. Na dole macie tutaj, tutaj macie na dole kreseczkę taką z poziomami. Najlepsze jest to, że da się tworzyć własne poziomy. Więc jeżeli ktoś by chciał yy, stworzyć poziom, yy, więc jeżeli ktoś chciałby dla mnie stworzyć poziom, żebym go nagrał i żebym nagrał je, więc yy, jeżeli chcecie stworzyć poziom, to wchodzicie tu, stwórz, tutaj i tworzycie po prostu mapę tutaj. Tutaj jest, o, to są ustawienia mapy. No. Więc jeżeli ktoś by chciał stworzyć dla mnie mapę, żebym ją nagrał, to wiecie już jak to się robi. A teraz przejdźmy do gry. Yy, tutaj mam, już przeszedłem dwa poziomy. Tutaj, yy, słuchajcie, nie będę się odzywał, już posłuchajcie sobie muzyki. Jeżeli będzie się cięło, to przepraszam, ale to ta gra tak, tak zasuwa. Ale te kolory są po prostu przepiękne, mi się tak bardzo podobają. Tutaj pieniążek był. Po przejściu poziomu dostajemy nową postać, ja dostałem taką, którą teraz gram.
No niestety przegrałem. No i jeżeli przegramy, chociaż raz, to zaczynamy wszystko od nowa. Ja już to przeszedłem, więc nie muszę z tym się męczyć. Yy, ja pokażę wam tylko dwa poziomy. Mimo że gra kosztuje tam chyba sześć złotych, naprawdę warto ją kupić i sobie pograć. Ale jeżeli nie wy, jeżeli chcecie sobie poćwiczyć, to pobierzcie sobie wersję Geometry Dash, Geometry Dash Lite chyba, chyba tak się to nazywało. Jeżeli, jeżeli będziecie przechodzić te poziomy, musicie być, musicie się po prostu uspokoić i le-, najlepiej, żeby dookoła was była cisza, żeby móc się skupić nad tym, bo ta, ta gra wymaga bardzo dużego skupienia. No i, no i to jest najlepsze po prostu w tej grze. Tutaj może jeszcze przejdę, co? Ta gra ma wiele, wiele, wiele muzyk, których wam teraz nie pokażę, bo filmik by za długo trwał. O, i tu... O, dobra, to już przejdę. Albo nie. No dobrze, ale jak tam... Yy, jak przejdziemy już tamto, to nie będzie y, drugiego portalu, żeby wyjść, tylko po prostu będzie już koniec y, tej mapy. Więc wyjdę stąd. A właśnie, żeby przejść to na dole, co niebieskie jest, to klikamy tutaj ten diamencik. I tutaj mamy checkpointy. Jeżeli widzicie, o, nie zaczynam od nowa, tylko od checkpointa. Jak teraz widzicie, tutaj był checkpoint ostatni. Tutaj za to dostajemy chyba nowy kolor, a za przejście poziomu dostajemy nową ikonkę. E, tutaj jest druga. Ja przeszedłem te dwie. W ogóle zauważyłem, że pod y, odcinkiem z Little Alchemy, to, to było też fajny gier na telefon, to jeszcze jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam do oglądania. Y, było trochę łapek w górę tam było. To mnie cieszy, bo zaczyna się, zaczynają się po prostu subskrypcje, zaczynają się łapki. Jeżeli tak dalej pójdzie, to będę robił ich więcej. Jeżeli zobaczę, że nie planuję robić po prostu, a kanał, kanał po prostu sobie zostanie, ale ja nie będę robił filmików. Program do nagrywania usunę, no i tak to się skończy. Więc jeżeli nie będzie... To jest trudne grać i nie dość, że jeszcze grać, komentować, to i się skupić jeszcze. Yy, kanał będzie, tylko że ja już nie będę na niego nagrywał. Nie, nagrywam na nich filmy. <clears throat> Gierka mi się spodobała tylko dlatego, że ta muzyka leci. Yy, przez to, że ta muzyka tak fajna, to nie wyłączacie tej gry, tylko gracie w nią, żeby tej muzyki tylko posłuchać. To jest najlepsze. Ta muzyka jest po prostu... Rzadko co się takiej muzyki słucha. To jest druga moneta. Nie, po prostu jakbyście usłyszeli, ile ja przechodziłem te dwa poziomy, to byście chyba nie uwierzyli. Pozdrawiam wszystkich, co, którzy stworzą mi poziomy i jeżeli mają kanał, to pój- wejdę na ich kanał i go zasubskrybuję. Jeżeli stworzą yy, poziom dla mnie. No, prawie. No ale dobra, trzecie, ja przychodzę teraz to. Ta muzyka nie jest jakoś tak superowa, ale najlepsza to jest chyba ale e, najlepszą muzyką ma chyba po, najlepszą muzykę ma chyba poziom Electrodynamics, którą wam pewnie nagram te muzyki i po prostu będzie na YouTubie, jeżeli ktoś by, jeżeli jeżeli ktoś by chciał posłuchać wszystkich tych muzyk i pod tym będzie dziesięć lajków pod tym filmem, to nagram y, muzyki, wszystkie muzyki jakie są tutaj i wstawię je, żebyście nie musieli latać po YouTubie i ich szukać. Jeżeli, jeżeli, kurde, jeżeli dacie dziesięć lajków pod tym filmem, stworzę, yy, nagram te muzyki z tej gry. Musi być dziesięć lajków, a wyświetleń to tam już nieważne ile wyświetleń, byleby było to dziesięć lajków. Wtedy e, wejdę na YouTube'a albo na, nie wiem, pobiorę skądś te muzyki i je wam puszczę. Nagram te muzyki, muzyk nie będzie tak, że w jednym filmie będzie dziesięć muzyk, tylko w jednym filmie będzie jedna muzyka. Będzie tak gdzieś, no będzie, no kilka muzyk będzie z tego. E, tutaj trochę już poprzechodziłem w tych yy, późniejszych etapach. Elektro... O właśnie, widzicie, te buźki są takie, że one pokazują, jak bardzo można się wkurzyć. Ta jest normalnie, tu jest uśmiechnięta, że to jest takie łatwe, no, no w sumie to jest łatwe, jeżeli się długo gra. Tu już jest takie trochę mniej uśmiechnięte. Tutaj jest tak samo. Tutaj już takie, <laughs> jest już takie trudne. Tutaj, tutaj jest to samo, tutaj takie, takie odwal się, już mam dość tej głupiej gry. Tutaj jest to samo. Tutaj jest w ogóle już nienawidzę tej gry, ona jest... Tutaj już w ogóle będziecie się drzeć pewnie, jak ten ludzik. Tutaj tak samo. No i to jest chyba najgorsza już buźka. A tutaj są y, po prostu te. Za te gwiazdki takie. Ta muzyka mi się najbardziej podoba. Taki dubstep pomieszany z czymś jeszcze. I tutaj Tutaj nie umiem niestety tego przejść, tych kolcy tam. Ale ta, ten poziom ma po prostu muzykę tak prześwietną, tak po prostu superową. O, no, na tym, na filmie mi się udało nawet trochę więcej przejść. O, tu jest jeszcze... A, tu jest już ostatni poziom z tego. Tu jest ostatni poziom z gry, a tu jest ostatni poziom z tych, z tych normalnych. No. Yy... Tutaj jest... Jeżeli chcecie tą postać odblokować, po prostu tutaj jest napisane, żeby się zalogować na Facebook. Nie, nie trzeba się logować, tylko po prostu klikacie tu. Tutaj was już przejdzie na Facebooka i zamiast się logować, po prostu wychodzicie. Jeżeli wrócicie do gry, to ta postać już będzie. Jeszcze fajne jest to, że tutaj, o, można niszczyć. Yy, tutaj jak się zniszczy jakiś ten, jakąś postać, to dawało wam kolor, ten, dawało wam nowy kolor. Ja tutaj mam już tych kolorów, no, sporo odblokowanych nawet. No. Yy, to jest pierwsze, tak. Yy, no, to by było na tyle z tej gry. Poziomy tworzycie yy, tutaj ustawienia i stwórz. To już w ogóle usunę to. No, yy, jeżeli chcecie stworzyć dla mnie poziom, wchodzicie w to, tworzycie poziom i po prostu ja tutaj wchodzę i odszukam tutaj gdzieś. Tylko w komentarzu, jeżeli stworzycie poziom, to w komentarzu pod tym filmem na dole napiszcie, w którym to jest paku. Bo tu jest kilka takich paczek. To jest beginner pack na przykład. Ta, tutaj jest mapa od ludzi. Tutaj tą mapę trochę przy... Bo ja już się trochę z tym bawiłem. Z tym... Tutaj jest ciężko trochę nawet. Już się bawiłem z tymi mapami od ludzi trochę, więc trochę tam wiem już. No. To by było na tyle z tego odcinka. Yy, żegnam się do następnego. Cześć!